Witam was serdecznie w słodkim świątecznym odcinku. Dziś porozmawiamy sobie na temat strajku kobiet szopce w Watykanie. <laughs> no żartuje, będzie fajnie. Może trochę ciasta. O, akurat nie upiekłem. Odpowiem na wasze pytania, które mi zadaliście, a także tradycyjnie tego nie może zabraknąć. Zrobię mini przegląd pras. Między innymi odpowiem na pytania postawione w Pani domu w wersji świątecznej. No, dobra, miejmy to za sobą. Co robić, gdy w święta masz kłopoty z sercem, bóle brzucha i inne dolegliwości? To samo, co nie w święta, iść do lekarza. Jak dbać o oczy, by nie bolały od oglądania telewizji? Wyłącz telewizję. Dziękuję. Pani domu, strona 10. Na co zwrócić uwagę w święta? Jeżeli podejrzewamy złamanie nogi, szyjki, kości, udowej oraz kręgosłupa. Lepiej wezwać karetkę. Ratownicy medyczni poprawnie zabezpieczą miejsce urazu, a to zmniejszy ryzyko komplikacji. Pamiętajcie o tym, że jakbyście sobie przy stole wigilijnym złamali kręgosłup, to dzwoncie po karetkę, nie pijcie jakichś ziółek. Kłopoty z sercem, święta. Uwaga, jak je rozwiązać? Nadmiar emocji związany m.in. z przygotowaniami może przeciążyć układ krążenia i przyczynić się do problemów kardiologicznych, np. skoku ciśnienia i migotania przedsionków. W przypadku tego pierwszego czasem sprawdza się. wypicie ciepłej herbaty. Jeśli dojdzie do migotania przedsionków, warto wykonać tak zwaną próbę walsawy. Zatrzymać powietrze i przeć na odbyt. Ale to jest proste wszystko. I po co ci lekarze, wszystko można z gazetki się wyleczyć elegancko? W święta włączony telewizor towarzyszy nam przez większość dnia. Pierwsze słyszę. To niezdrowe. Prawda. Połóż palce na skroniach, zamrugaj 10 razy bardzo lekko i tak szybko jak potrafisz. Zabolało. No dobra, nie z tych głupich żartów. Wasze pytania, moi drodzy. Cichy pyta: Co sądzisz, panie Tomaszu, o obchodzeniu świąt Bożego Narodzenia przez osoby niewierzące? Wiele katolików uważa, że nie powinni ich obchodzić, mimo że wiele ateistów chętnie to robi. Czy powinno się siadać do wigilijnego stołu wraz z niewierzącymi? Absolutnie nie masz ich wyrzucić z domu. Jak nie wierzą, to niech ich raz wyżywi. A na serio to nie mam żadnych wątpliwości, moi drodzy. Odpowiadam z całkowitą stanowczością. Absolutnie tak. No jak to? Jak, a jak inaczej można? Powinno się wsiadać do stołu wigilijnego z niewierzącymi. A dlaczego nie? A komu to nie potrzeba? I cieszyć się ich obecnością. A jak się nie umiemy cieszyć ich obecnością, to znaczy, że z nami jest coś nie tak, a nie z nimi. Aj, no i na pewno przy tym stole warto sobie darować wszystkie uszczypliwe uwagi na temat tego, czy wierzą, czy nie wierzą. Kochać, być po prostu, obcować. A to, że niewierzący przeżywają święta, uważam, że jest to skandaliczne. Nope. A że tak powiem, co mi to szkodzi? Czy oni przychodzą i mówią za mało katolicko tam obchodzisz. Tutaj czytaj całą Ewangelię, nie tylko fragmencik. Nie słyszałem o czymś takim. Moi drodzy, naszą rolą jest siać. A siać powinniśmy miłością, dobrym zachowaniem, traktowaniem innych jak bliźnich i w ogóle. A jak mi nie wierzysz, mój drogi przyjacielu, to spróbuj tak. Najpierw powiedz do niewierzącego przy stole Ej, nawróciłbyś się ty grzeszniku, poszedłbyś do tego kościoła, a nie bezbożniku tak i daj znać ilu dla Chrystusa tak nawróciłeś, a nie dla swojego dobrego samopoczucia. Widzę, że zrobiłaś jakaś taka atmosfera napięta między nami. Gościu, uspokój się, no nie denerwuj się. Kamil, oj ty widzę, już jesteś w humorze, już tam odłóż ten alkohol. pyta, skąd ktoś, kto układał alfabet wiedział, że układa go w kolejności alfabetycznej? Dziwię się, że pytasz, bo to jest akurat powszechna wiedza, że wiedział to od osoby, która układała liczby w kolejności chronologicznej. Czy nagrałbym odcinek z tymi osobami i bardzo dużo nazwisk i imion wymienionych? Moi drodzy, ja to bym z każdym nagrał. Mówię serio, absolutnie z każdym. Ja w ogóle nie rozumiem tej takiej kultury mówienia, e, nie podałbym mu ręki. Jest tysiące albo tryliardy ludzi, z którymi się nie zgadzam i z którymi dzieli mnie wszystko. Ale nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, w której nie mógłbym usiąść przy stole do rozmowy z jakąś osobą. Z każdym bym mógł, z każdym bym chciał, ale wiecie, jakie jest życie. Życie jest takie, że trzeba robić inne odcinki, życie jest takie, że ludzie mieszkają w innych miastach, życie jest takie, że ludzie odmawiają takim no nameom jak ja, i po prostu pewnie nie wszystko się uda zorganizować. Ale mam dla was może z tej okazji świątecznej taką informację, taką dla was, takie ogłoszenie. Otóż w nowym roku chciałbym ruszyć z rozmowami na tym kanale. Pytacie z kim? O bardzo miłe, fajnie, że się zainteresowaliście. Nie z takimi bardzo znanymi ludźmi, mimo że to zwiększa jakąś tam oglądalność, mimo że to jest w ogóle spoko, to ja mam inne podejście do tej sprawy. Po pierwsze, z racji tego, że pretenduję do bycia bezużytecznym sługą, wiecie, tym biblijnym na chwałę pana, to chciałbym żeby głos Pisma, głos Kościoła niósł się w sposób bardziej wiarygodny, bo czy to nie jest trochę tak, że jak ja mówię o seksie, albo o edukacji seksualnej, albo o Katechezie, albo o czymś innym, to czy to nie jest tak, że ej Tomek, co ty, a kim ty jesteś? Dużo ludzi tak mówi. Ja mogę czasami mieć jakieś doświadczenia, mogę z wami sobie rozmawiać, mogę wyciągać jakieś wnioski z różnych zjawisk i spoko dzielę się tym i to dalej będzie trwało i spoko jak najbardziej. Ale pomyślałem sobie, że jak na przykład mówię o Katechezie, to czy nie dobrze byłoby spotkać się z takim Katechetą, żeby nam opowiedział, wam opowiedział jak kateche. Heza wygląda w praktyce. Oczywiście nie wykluczam, jeżeli osoby znane, lubiane, takie, które Wy będziecie chcieli widzieć na tym kanale, zgodzą się, żeby tutaj przyjść do mnie i ze mną porozmawiać, Co jak najbardziej tak, ale nie chciałbym, żeby to było regułą. I jeszcze dwie grupy osób. Otóż chciałbym rozmawiać z ludźmi, którzy są na co dzień tacy wiecie, niezbyt słuchani. Ludzie, którzy pracują w hospicjach, ludzie, którzy pracują w fundacjach, ludzie, którzy służą, którzy robią rzeczy w cichości i w pokorze. Nie dlatego, żeby przestać szanować to, że oni chcą pracować w cichości i pokorze i robi z nich celebrytów i gwiazdy. Nie. Chciałbym po prostu, żeby świat dowiedział się, że tak też można żyć, że takie życie daje szczęście. Bo znam takie osoby i wiem, że one są po prostu szczęśliwe. A ostatnia grupa to ludzie totalnie spoza mojej pańki. Tacy wiecie, tacy w ogóle, którzy się, których w ogóle to jest taki kaliber typu Magda Lampard. Mega bym chciał taką rozmowę, albo Kuba wątły. Nie dlatego, żeby się zgodzić, nie dlatego, żeby powiedzieć, że wszystko jest okej, okay, wiecie co, dam aborcja, luz. Nie, nie po to. Po to, żeby spotkać się z człowiekiem, spróbować go zrozumieć, budować mosty, może porozmawiać z nim poza tymi sprawami, które nas różnią, sprawdzić, gdzie są rejony do komunikacji, czy może ich nie ma, czy nie. Myślę, że to może być ciekawe. A kochasz ty nas trochę? Bardzo Was kocham naprawdę i regularnie się za was modlę z wdzięcznością. Pytanie o to, czy o strajku kobiet można rozmawiać przy wigilijnym stole. Ja mam trochę takie niecodzienne podejście do tej sprawy, będące w opozycji do tej oto propozycji. Nie mówmy o strajku kobiet, bo pokłócimy się. A mówmy o strajku kobiet, a dlaczego nie? Wiem, wiem, wiem. Chcecie uniknąć konfliktu. Rozumiem to, że chcemy po prostu nie rozmawiać na tematy drażliwe, żeby nie zaogniać, przemilczać dla dobrej atmosfery. Że a poza tym w ogóle, przecież tu jest Boże Narodzenie, a my tu o aborcji, no ludzi, jak tak można? Rozumiem te obawy jak najbardziej, ale ja nie podzielam tej postawy unikania niektórych tematów, nawet bardzo ciężkich, tylko po to, żeby się nie pokłócić. Kłótnia, moi drodzy, jest moim zdaniem po prostu nieodzowna. Zawsze była, jest i będzie w historii ludzkości. Pokażcie mi jedną osobę, która z nikim nigdy się nie pokłóciła. Z żyjących obecnie. No i oczywiście mogę wam teraz powiedzieć, że no musicie sobie usiąść, tak wiecie, tak rozmawiać z szacunkiem do drugiej osoby, bez emocji nie unosić się, odpowiadać merytorycznie na argumenty i tak. I tak dalej, i tak dalej. Drogi Tato, uczestniczę w strajku kobiet, ponieważ uważam, że aborcja to prawo człowieka i mam prawo do wyboru. Otóż, moja kochana córeczko Jadwigo. Aborcja jest złem w każdym przypadku. Szanuję Twoje zdanie, ale pozwól mi uważać, że jest ona grzechem. No fikcja, tak rozmowy mogą wyglądać przez minutę albo dwie, ale wiadomo jak to się skończy. Jedno wystarczy, że podniesie lekko głos, użyje jakiegoś argumentu zbyt mocnego, powie za mocny epitet i gotowa awantura. Obrażenie, kłótnia, milczenie i zepsuta atmosfera. Poczuj magię tych świąt. No dobra, no to teraz mamy w takim razie dwie opcje. Po pierwsze, nie gadamy o strajku kobiet, nie gadamy nie gadamy o Julkach, o aborcji, nie gadamy o dziadersach, nie gadamy o różnicy pogoleniowej, nie gadamy o polityce, nie gadamy o PiSie, o Platformie, o Konfederacji, nie gadamy o szczepionkach, nie gadamy o... Właściwie wszystkim, bo wszystko może nas podzielić. Właściwie pozostaje nam rozmowa na temat y, tego, czy majonez kielecki, czy winia. Nie, dobra, to idiotu w ogóle, dopiero z wojna. No wiecie o co chodzi. Albo pokłóciliście się, jest zepsuta atmosfera, jest milczenie. Jedna osoba z was, z tego grona osób, które się pokłóciło, robi coś takiego. Tata, słuchaj, jesteśmy z zupełnie innego pokolenia, jesteśmy z zupełnie innych dat, epok. Literackich. Czytamy inne książki, oglądamy inną telewizję. Ty nie korzystasz z internetu, ja korzystam. Ty czytasz te gazety, ja ich nie czytam. Różni nas wszystko. Ale tata, jesteś moim tatą. A jak nie jesteś moim tatą, ci nawet nie uznaję, cię w ogóle nie jestem w stanie powiedzieć, że cię kocham, to pamiętam taki jeden moment w dzieciństwie, gdzie poczułem spojenie mentalne z tobą. Pamiętasz, mamo, jak jeździliśmy karmić łabędzie nad rzekę? Pamiętasz, tato, jak e, rozmawialiśmy pierwszy raz. Na temat seksu w samochodzie i paliliśmy papierosy i powiedzieliśmy sobie, żebyśmy nie mówili mamie, bo się wścieknie. O te papierosy, oczywiście. Takie mamy wspomnienie i wymyśl tutaj jakiekolwiek inne wspomnienie. Więc tata, przegadaliśmy ten temat aborcji, polityki, szczepionek, covidu, i tak dalej. Może za 10, może za 15 lat zmienimy zdanie. Może nigdy nie zmienimy zdanie, ale przez to tato, że mamy takie połączenie, taki wspólny punkt, który nas związał. Może darujmy sobie już rozmowę na ten temat. Przegadaliśmy to. Nie ma sensu. Nie dogadamy się w tej sprawie. Idźmy dalej. Dobra, wiem, powiem większość z was, że wstydzi się coś takiego powiedzieć tacie albo przy stole, albo i tak dalej. To nie mów tego. Poczuj to w sercu samym sobą, w duszy, a potem przystąp do tej ostatniego zdania, do tego ostatniego etapu, czyli przejdź dalej do porządku dziennego. Uwaga, to jest konkurs na to, kto jest lepszym człowiekiem, jeżeli można tak powiedzieć. Jeżeli tak zrobisz po kłótni, że wyciągniesz pierwszy dłoń i się pogodzisz, to wyślij mi swoje zdjęcie, swój plakat na maila, ja sobie go powieszę nad łóżkiem, jesteś moim idolem. Serio mówię. Książka lub film na święta poleć jakąś. Jest bardzo dużo pięknych rzeczy, ale pomyślałem sobie, że lepiej powiedzieć jakąś taką pigułkę, a nie po prostu zawalać was jakimś mnóstwem rzeczy. Z filmów Lazarro Felice, czyli szczęśliwy Lazaro. Może nie jest to film najłatwiejszy, najbardziej przystępny, ale jest piękny. Znajdziecie coś tam bardzo dobrego dla siebie. Nadmienię tylko, że imię lazarro to. Łazarz. I to bardzo ważne dla tego filmu i warto się dlatego zaznajomić najpierw kim był Łazarz. Książek w temacie świąt polecam klasykę, opowieść wigilijna Dickensa. A do poczytania na temat treści religijnych to biografię intelektualną papieża Franciszka. Tutaj jakbyście chcieli poznać Franciszka może od tej strony, którą na co dzień media nie prezentują. Pamiętniki Fałata ostatnio przeczytałem. Przepiękne są, naprawdę. Fałat to jest ten wybitny malarz, na pewno znacie. Oraz książkę, której jeszcze nie przeczytałem, ale ją czytam. Jest to Nie jesteś skazany. Grzegorz Czerwicki i Renata Czerwicka z wydawnictwa RTCK. Książki, tak jak powiedziałem, nie przeczytałem, ale znam historię Grzegorza Czerwickiego z wywiadów i jestem, nie wiem jak to powiedzieć, żeby słowo było odpowiednie, pod wrażeniem, jestem w szoku, jestem... Zdumiony, jak Pan Bóg działa w życiu ludzi. Naprawdę, mocna rzecz, niesamowite świadectwo i czyta się o tak. Spłyt może Was zaskoczę. Ania Rusowicz, Retro Narodzenie. Jak macie dość tych takich, wiecie... All I want for Christmas is you. To macie polską Anię Rusowicz. Płyta wprawdzie z 2016 roku, ale bardzo dobra. I muzycznie, i tekstowo jest dużo o Jezusie, co rzadko spotykane chyba w takich piosenkach przedświątecznych. Miłości do kogoś, kto zawsze, zawsze jest blisko. A jeżeli macie ochotę pocieszyć oko czymś przepięknym, to poglądajcie sobie malarstwo pani Doroty Berger. Pytanie o poranki adwentowe i moje wrażenia. Dla niewtajemniczonych przez cały adwent, czyli aż do 24 grudnia, aż do Wigilii, spotykamy się w, na Instagramie o 7.00. Uprzednio modlimy się od 6 do 7 i rozważamy tam słowo na dany dzień. Zachęcam Was, zostało jeszcze parę dni. Szczególnie zachęcam Was w ogóle na Wigilię 24, bo będzie chyba trochę dłużej niż zwykle. I porusza tam na przykład pytania, które tutaj nie uda mi się odpowiedzieć. Najpierw oczywiście tradycyjnie się pomodlimy, porozważamy, a potem sobie pogadamy, co Wy na to. To w ogóle, moi drodzy, jakie tam pojawiły się świadectwa, jak Wy rozkminialiście to słowo, jak to słowo Was poruszyło i jak opowiadaliście to face to face i w ogóle wszystkim ludziom, którzy byli na live i dalej to robicie, bo przypominam, że to się jeszcze nie skończyło, to było coś przepięknego. No ja w takich sytuacjach, w takich chwilach widzę właśnie najbardziej, jak Bóg działa. Jak Bóg zmienia rzeczywistość, jak zmienia nasze serca. Ale wiecie, po owocach to poznamy. Zobaczymy, czy to było dobre. Jakie będą z tego owoce. Czy będą, czy nie. A może nigdy nam nie będzie dane ich poznać. Zobaczymy. Świąteczne wspomnienia. No tak, zapomnieliśmy, że są święta. Hura, hura, ale fajnie. Dużo mam pięknych wspomnień, ale najbardziej chyba ukształtowały mnie takie święta w dzieciństwie, które wyglądały tak. Uwaga, autentyczne wideo. Wpłaczajcie ten klimat. To są święta i ten czas, który mam wrażenie. Po prostu mnie ukształtował. To jestem ja. DEDE! Patrz, patrz, co to ten sprawia. Koniec. Jedzie, boki. Uważaj! Odejdź! O, dło, oh, jezu. yeah. A, Jezus Maria! <grym> <grym> A, jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje? To też. <grym> Uważaj! Odejdź! Uważaj! Zagłaga, bo żywierniczy! Uryje na Nie, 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 to nie. A jej, ale go otłuchują dzisiaj, co się dzieje? Otłukli całego, mógł chłop jeździć, koniec. No, to jest taki klimacik. Myślę, że pewnie dużo ludzi będzie dla bekę, że ale bido, ale brzydko, ale tutaj ubrany ten, a ja mam to gdzieś. A ja mam to gdzieś. To było przepiękne. Szopka w Watykanie! O nie, to się zacznie. Szopka w Watykanie, moi drodzy, mi się nie podoba. Z wielu względów, wymienię kilka. Sorry za genezę. Po pierwsze, dlatego, że wierzę w dobro, a dobro to jest piękno. Wierzę w konserwatywny model spojrzenia na dobro i piękno, jako korelacja pełna jednego z drugim. A piękno w sztuce przez lata. Było wartością. Po drugie, odczuwam dezaprobatę wobec tego, co wydarzyło się ze sztuką na początku XX wieku. To znaczy, że piękno właśnie już przestało być wartością, przestało mieć znaczenie. A co zaczęło być ważne? A no takie rzeczy jak przekraczanie siebie, jak wyrażanie siebie, jak transgresja, jak oryginalność, kosztem piękna, czy zaburzenia harmonii tylko po to, żeby je oburzyć i ukazywanie pustki na samym dziele sztuki wraz z takim Takim plikiem książek, które tłumaczy, co znaczy dane dzieło. Wszystko to, co oczywiście powiedziałem, to nie są żadne moje teorie, tylko to, co mówi od lat, mówił od lat świętej pamięci Sir Roger Scruton, co mówił profesor Roman Konig. Polecam bardzo Wam ten wykład, czyli po prostu konserwatywne spojrzenie na piękno. No i ta pszopka jest połączeniem dla mnie kilku negatywnych zjawisk wzorcowego przykładu nieadekwatności formy do treści, nieadekwatnego symbolizmu, który zrywa z istotą piękna, którą jest prostota. Brzydota po prostu i wspomniana wcześniej oryginalność kosztem czegokolwiek. A najgorsze to pustka, przerażająca pustka, którą czuję, gdy to widzę. Nie oznacza to oczywiście, że przekreślam sztukę współczesną jako całą, co mi się zarzuca wciąż po moim głupkowatym filmie pod tytułem Sztuka współczesna. Czekajcie na część drugą. Moim chyba głównym kryterium w postrzeganiu sztuki jest to, czy gdy patrzę na jakieś dzieło sztuki, to czy odczuwam w tym tajemnicę, czy jest w tym jakaś metafizyka, coś. Przekraczającego obecny świat, ten tutaj, w którym jesteśmy. I wobec przytłaczającej części sztuki współczesnej tego nie czuję. Zdarza mi się to czuć czasami. Na przykład może to dla niektórych być zaskoczeniem, ale jestem fanem malarstwa Wojciecha Fangora. Ja bym też takie coś namalował. To namaluj. Ale uwaga, chyba jeszcze bardziej nie podoba mi się szopka, która wydarzyła się po Wystawieniu tej szopki, czyli wyciąganie z wyglądu tej szopki wniosków, że papież Franciszek jest Voldemortem. Miałem też taką refleksję w związku z tą sytuacją dotyczącą samego siebie i myślę w ogóle naszej takiej natury, że my mamy taką oto tendencję, że odzywamy się tylko gdy coś nam nie pasuje. I choćby to moglibyśmy zmienić w naszych relacjach w te święta. Dlaczego mówię o tym w kontekście Franciszka? Bo szopka w tamtym roku wyglądała tak. I nie słyszałem, że piękna szopka w Watykanie. Papież Franciszek, wspaniały gust, wspaniały papież, wyjątkowy poczucie smaku, wspaniały esteto. Na końcu chciałem wam, moi drodzy, podkreślam, za zgodą autorki przeczytać list, jaki dostałem. Zawsze uważałam, że święta są piękne i że wszyscy tak myślą i czują. Miałem fajny dom, doświadczenie Pana Boga, formację, mądrego narzeczonego, cudowny ślub, zdrowie, wspaniałe dzieci, nawet z pieniędzmi nie było większego problemu. I dowiedziałem się o zdradach mojego męża. Podwójnym życiu. Teraz sama wychowuję dzieci, mam dom, pracę. Jakoś sobie radzimy i naprawdę staram się być szczęśliwa i wdzięczna za to wszystko, co mam i czego kogo mi brak. Bardzo nie lubię marudzić, smęcić, więc mam nadzieję, że tak tego nie odbierzesz, nie odbierasz. Chcę tylko napisać, że święta Bożego Narodzenia nie dla wszystkich są wyczekiwane, dobre, spokojne i takie cudowne. Doświadczam w te szczególne dni sporo trudności i smutku. Bardzo ci dziękuję jeszcze raz za tę wiadomość i, ta, i za to zwrócenie uwagi, za to oprzytomnienie mnie i może też niektórych z was. Oczywiście w żaden sposób nie zamierzam Ci mówić, jak powinnaś przeżyć ten czas i w ogóle co powinnaś robić, na co zwracać uwagę, bo nigdy nie przeżyłem choćby odrobiny takiej sytuacji, jak Ty i mogę sobie tylko wyobrażać, jak to musi być ciężkie dla Ciebie, ale tak jak czytałem ten Twój list i później o nim myślałem, trafiłaś uważam w sedno właściwie w samą dziesiątkę tego, o co w świętach Bożego Narodzenia chodzi. Bo w Wigilię będziemy czytać Ewangelia według św. Łukasza w niektórych z naszych domów. I jak sobie czytam tę Ewangelię i widzę w jakich okolicznościach na świat przyszedł Jezus, nie widzę w tej Ewangelii ani słowa na temat tego, że Jezus przyszedł w jakichś pięknych okolicznościach. Nie widzę tego, że przed chwale tego świata w wesołości, w radości, w takim przyjemnym, magicznym czasie. Nie widzę, żeby przed w pałacu albo żeby przed w obliczu w ogóle jakichkolwiek braku, problemów. Wręcz przeciwnie, dostrzegam kontrast między tą królewskością, tą chwałą tego świata, a tym subtelnym wspomnieniem w tej Ewangelii, jak on przyszedł na świat. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Weźmy to tak, sprowadźmy na ziemię, tak uczłowieczmy. W żłobie przyszedł, w wyżłobionej skale, prawdopodobnie. Maryja była w połogu po urodzeniu, leżała tam. Tak przyszedł król skazany na odrzucenie przez ten świat, od samego początku. Przez świat, który mówi, ej, my tu mamy swoje inne kryteria wartości, inne kryteria tego, czy to jest piękne, że ty przyszedłeś, czy nie. Nasze kryteria przyjścia króla to piękno, radość, wesołość. A ty co? Przyszedłeś w totalnym odosobnieniu, w odrzuceniu, w samotności, w jakimś żłobie i dlatego Właśnie, wydaje mi się, że ci odrzuceni, ci smutni, ci może zrozpaczeni, ci, dla których ten czas jest właśnie czymś, może okropnym, może wyjątkowo przygnębiającym, bo wszyscy mówią: ciesz się, ciesz się, ciesz się, a ty czujesz, że nie masz się z czego cieszyć. I wydaje mi się, że ci pełniej przeżywają ten czas, bo przeżywają go z nim. I nie chodzi mi tutaj o to, że teraz mamy się o to stać wszyscy smutni, zrozpaczeni, przygnębieni, żeby lepiej i pełniej przeżywać święta. Nie. Chodzi mi o to, że Chrystus w okolicznościach jakich przyszedł, oczywiście przyszedł do wszystkich, ale przyszedł szczególnie do tych smutnych, odrzuconych, pokrzywdzonych, osamotnionych. Może przyszedł właśnie do ciebie, który to oglądasz i któremu ci się wydaje, wszystko co się dzieje wokół to jest jakaś totalna głupota że ty przeżywasz rozdarcie dramat i ten czas będzie dla ciebie zmorą to on jest z tobą to on jako jedyny w tym całym zgiełku i szaleństwie on jest z tobą bo on wie jak to jest więc proszę was szczególnie pamiętajmy w te święta o pomocy o obecności o modlitwie o wsparciu, czy materialnym, czy duchowym, czy byciu po prostu z tą drugą osobą, właśnie z tymi osobami, które są osamotnione, zrozpaczone. Dziękuję Wam, że dzisiaj życzę Wam błogosławionych świąt, dobrych świąt. Niech nowonarodzony Chrystus oświeci Was. Niech Wam błogosławi w Waszych rodzinach. Niech daje Wam to, z czego potrzebujecie. Niech daje Wam coś więcej niż Wasze pragnienia. Zgódźmy się proszę na Jego plan, na Jego postrzeganie naszej rzeczywistości. Trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień. A zapraszam Was na jutro, pojutrze i aż do czwartku na modlitwę w, na Instagramie. Cześć, trzymajcie się.